Jesteśmy po meczu Złotniczanka Złotniki, Wisła Gliny Małe, wygrana gospodarzy dwa do jednego, a z nami jest najlepszy strzelec zespołu Sebastian Pachoł. Prosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania. Trudny chyba mecz, przegrywaliście do osiemdziesiątej minuty, ale jednak wyciągnęliście ten mecz.
No oczywiście, no była walka z jednej, z drugiej strony. Ta bramka co wpadła pierwsza od niej, no to co? No bez szans, nie? No i szybko odpowiedź po rzucie karnym. No i zaraz Michał Soja przewyższył na, na dwa jeden i tak się skończyło, no.
Dzisiaj tobie nie udało się strzelić bramki, ale chyba nie jesteś z tego powodu smutny, bo twój zespół wygrał. Sławomir Foltak z rzutu karnego strzelił swoją piątą bramkę w tym sezonie, zrównał się z tobą. Czy jest jakaś wewnętrzna rywalizacja z grającym trenerem i prezesem klubu o tytuł najlepszego strzelca zespołu?
Nie, nie ma, no z jednej, z drugiej strony, no kto strzeli, no to ten strzeli, no. Co mogę powiedzieć, no.
Utrzymujecie się na drugiej pozycji w tabeli, zbliżacie się do lidera Sokoła Malinie na trzy punkty. Świetna passa, kilku meczów wygranych z rzędu. No i czy są może jakieś plany odnośnie awansu do A-klasy?
No nie wiadomo, no zobaczymy, no. Jedni chcą awansować, drudzy nie chcą, no zobaczymy, no. O, okaże się pod koniec, no. Zobaczymy, no dokładnie, zobaczymy ile, ile będziemy mieli punktów, jak nam będzie szło, no.
Jeszcze cała runda wiosenna.
Zobaczymy. No miejmy nadzieję, no miejmy nadzieję, żeby ten awans zrobić i
No to jeszcze raz gratulujemy jeszcze raz wygranej, życzymy powodzenia w kolejnych spotkaniach, oby ta passa potrwała do końca rundy jesiennej oraz także do końca sezonu, abyście się mogli cieszyć w czerwcu z awansu do A-klasy. Dziękuję, Sebastian.
dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Dziękuję, miłego dnia.